Która jak gdyby wyszła z inspiracji mojej córeczki.
Witam Was wszystkich. Oto przedstawiam Wam konsolę P S One, którą kupiłem na Allegro.
Ona coś takiego wypowiedziała i ja nagle doszły do mnie te słowa. I że musimy się przeprowadzić na, na wybrzeże.
Oto ta konsola
Właśnie oceniłam jak gdyby, jak gdyby istotę tych słów i, i, no i, i nagle sobie zdałam sprawę, że, że nie jestem szczęśliwa, nie czuję się szczęśliwa w tym miejscu, mówię o trzy lata temu, w tym miejscu, w którym jestem, w tej pracy, którą jestem, w tym domu, w którym żyję.
P S One od Sony, model S C P H sto dwa, najnowszy model.
A być może i było to oczywiście dość karkołomne i takie odważne, bardzo odważne
Oto ta konsola.
W twoim zawodzie bardzo.
w moim zawodzie, ale też w moim wieku jako matki,
Mhm.
matki dzieci, żeby w wieku pięćdziesięciu jeden
Sobie kupiłem grę na Allegro,
Zmienić swoje życie.
lat całkowicie zmienić, zmienić swoje życie.
żeby wypróbować ją od razu na nowej konsolce P S One.
I, i rzeczywiście pierwszymi jak gdyby tymi punktami, które odhaczyłam na tym swoim nowym planie życia, to była szkoła dla, dla dziewczynek, dla córeczek i to ostatecznie zdecydowało o tym, że zamieszkałyśmy w Gdyni.
Grę Digimon Rumble Arena. Grę na PlayStation. Bardzo fajna gra, polecam ją każdemu.
A drugą rzeczą,
Oto ta gra.
jako osoba odpowiedzialna, wiedziałam, że muszę właśnie zacumować, więc wybrałam się do Teatru Wybrzeże, poprosiłam o spotkanie z dyrektorem, z Adamem Orzechowskim i właściwie tak naprawdę poinformowałam go o zmianie moich planów życiowych.
Digimon Rumble Arena. Gra na PlayStation jeden. O. Kupiona również na Allegro. Kupiona również na Allegro.
W sensie, wydaje mi się, ja, ja po prostu nie przyszłam, nie poprosiłam o rolę albo proszę mnie przyjąć.
Jak ci tam jest, Kasiu? Tylko że ja tu jestem, tak?
Nie, ja tutaj jestem, ja się przeprowadziłam i powinnam tutaj zacząć grać.
Oto konsola P S One.
I jest mi cudownie, do tego stopnia, że naprawdę już jestem, już jestem gdynianką, gdynianką i do tego stopnia, że coraz bardziej chcę się podpisać i związać swoje nazwisko, swoją pozycję, swoją pracę jeszcze bardziej właśnie z Gdynią, która jest mi, która staje mi się właśnie każdego dnia coraz bardziej droga.
Nowa w kolekcji mojej. Oto płyta, oto płyta C D Digimon Rumble Arena.
Jest to miasto niezwykle dynamiczne, fenomenalne.
Według rankingów miasto numer jeden, jeżeli chodzi o
Płyta C D
Tak, tak.
zadowolenie mieszkańców w Polsce. Kasiu, ty wierzysz w romantyczną miłość, zawsze wierzyłaś.
Digimon Rumble Arena.
Czy jest ktoś, kogo możesz teraz wziąć za rękę i pójść na spacer brzegiem morza?
Nie ma ani rysek.
Słuchaj, Krzysztof, wiesz, czekając na rozmowę z tobą, wyjęłam ze swojej torebeczki, yy, dzisiaj rano przyleciałam z Gdyni i za chwileczkę wracam, książeczkę,
Nie jest to kolega czy koleżanka.
Dziękuję.
która się yy,
Do widzenia.